Panie prezesie, w pierwszej kolej- kolejności gratulacje z otrzymanej nagrody. Proszę powiedzieć, co to jest za nagroda i za jakie uznania.
Hmm. Miecz koronacyjny królów Polski. Szczerbiec. Bolesław Chrobry w Kijowie uderzył w bramę i delikatnie wyszczerbił. No jestem wzruszony, czuję ciarki na twarzy, bo zajmuję się biznesem, pomagam potrzebującym, ale przede wszystkim patriotą, który nie wyobraża sobie, że mógłby żyć w innym kraju, że mógłby nie słyszeć języka ojczystego i to wyróżnienie jest chyba najważniejszym w moim życiu z takich wyróżnień patriotycznych.
No nie ma co ukrywać, znam całą tą historię i nawet osobiście byłem w Złotej Bramie w Kijowie, gdzie nawet ślad właśnie po e, danym mieczu, czyli po oryginale tak naprawdę jest dotychczas widoczny. Ale panie prezesie, jak za każdym razem pytam, ale niestety nie za każdym razem nasi widzowie mają okazję wszystkie wywiady z panem tutaj oglądać, właśnie na czym polega pański biznesowy sukces, czyli sukces w biznesie i w gospodarce narodowej.
Od najmłodszych lat byłem pracowity, no i chyba trochę charyzmatykiem, empatyczny, bo trzeba się umieć wsłuchać w potrzeby innych, od z każdego wyłapać to, co jest najważniejsze też dla biznesu. I myślę, że to najwięcej mi pomogło stworzyć dobry zespół. Bo biznes to jest przede wszystkim dobry zespół, to jest największy kapitał. I myślę, że tutaj są też ważne wartości, nie? Że nie robi się tego biznesu dla samych pieniędzy. Ja bardziej robię to dla dobra, dla potęgi przedsiębiorstwa wielobranżowego MAT-BUD, z którym się związałem siedemnasty rok, prezes, wspólnik. I nie wyobrażam sobie, że mógłbym pracować, zarabiać pieniądze na życie w jakiejś innej firmie.
Pana oczywiście my wszyscy postrzegamy jako polskiego patriotę. Oczywiście można być i patriotą w znaczeniu politycznym, jak i w znaczeniu jednocześnie gospodarczym. W przypadku pana i jedno, i drugie idzie zarówno w parze. Właśnie na czym powinien polegać prawdziwy polski patriotyzm?
Panie redaktorze naczelny, no dobrze pan to ujął, bo każdy człowiek ma dwa oblicza. W tym biznesowym lojalni lokalnie. Zatrudniamy pracowników z najbliższego otoczenia. Pomagamy sąsiadom.
I można to w mikro i makro skali, czyli wspieramy przede wszystkim polskie firmy, naszych sąsiadów, zarabiamy razem z klientem, a nie na klientach i to jest ten, ten patriotyzm biznesowy. Natomiast ten społeczny to właśnie trzeba się wsłuchać w potrzeby innych, podzielić się częścią tych dróg, szczególnie jak ma się ich więcej i wtedy to dobro do nas wraca. I to może to są takie slogany, ale ja uważam, że w moim życiu one się potwierdzają, że to dobro dla innych do mnie wróciło.
I ostatnie już pytanie tak naprawdę, bo nie mogę o to nie zapytać. E, panie prezesie albo Jacku, inaczej mówiąc tak już nieformalnie.
Tak, Andrzejku.
E, czy to, czy pan, czy ty osobiście w tym przypadku e, już masz tyle nagród na swoim koncie, za każdym razem zastanawiam się, która nagroda ciebie cieszy, a która ciebie nie cieszy. Czy ewentualnie u ciebie jest tak, że każde wyróżnienie, każde docenienie w pewnym sensie ciebie zawsze jeszcze cieszy i cieszy się, że jednak e, za każdym razem ktoś ciebie tutaj dostrzega. Czy ta organizacja, czy dana fundacja, czy dany organizator. I tak, i tak samo chodzi mi właśnie o ten miecz. Czy, co dla ciebie znaczy właśnie ten miecz? Czy faktycznie jesteś ucieszony z uzyskania kolejnej, kolejnej nagrody, kiedy tak naprawdę wszystko, co już można było w Polsce, ty już tak naprawdę zdobyłeś?
Panie redaktorze naczelny, są cztery strony świata. W moim gabinecie też jest pewien podział. Są wyróżnienia biznesowe. To złota statuetka lidera polskiego biznesu z diamentem, to złoty medal Akademii Polskiego Sukcesu, biznesmen roku Izby Przemysłowo-Handlowej od pięciu lat. I to są te wyróżnienia, które podkreślają, że jest to dobra firma, ja jestem dobrym menadżerem. Są wyróżnienia za tą działalność społeczną i charytatywną. I to jest osobowość roku w kategorii działalność społeczna i charytatywna. To jest medal Solidarności Społecznej. To jest statuetka Serce za serce w walce z pandemią. I są takie najbliższe sercu i one są najbliżej mnie, przy biurku, za plecami. W ubiegłym roku obchodziliśmy rocznicę Konstytucji trzeciego maja. Ja poprosiłem przyjaciela, żeby namalował wielki obraz Konstytucji trzeciego maja. I ten szczerbiec zawiśnie pod tym obrazem Konstytucji trzeciego maja, bo to są pewne symbole. On nie ma już takiego charakteru wyróżnienia, tylko jest właśnie symbolem człowieka, nie? Jakie on ma wartości? I te wartości, szacunek dla polskiej tradycji narodowej, dla dziedzictwa narodowego, ale też Miecz rycerski to świadczy też o cechach rycerskich człowieka, tych dobrych cechach. I tak myślę, że mógłbym najbardziej spuentować. I właśnie najbliżej mnie są złote serduszka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, jest pierścień patrioty, pierścień stulecia niepodległości, jest buława lidera bezpieczeństwa narodowego. Takie akcenty patriotyczne najbliższe sercu.